No szkoły tam diabli nie są.
Hej!
O, cześć Justynka, co nowego?
Grażyna zrobiła dziecko.
No nie żartuj, Grażyn... Grażynka spod piątki?
Grażka, Grażka
Ale jak to ona ślubu nie ma? A skąd to wiesz?
się księdzu wypeplała.
No tak, ona księdzu, ksiądz wszystko tobie. Ale z tym takim fajnym, przystojniutkim, skąd ona go wytrzasnęła?
Znalazła z ogłoszenia.
No dasz wiarę, że takie rzeczy się teraz robi? Co ją podkusiło, żeby takie rzeczy robić?
W życiu musi coś uwierać.
No musi, no.
W tym sensie, mhm, no.
Justynka, zrozumiałam, ale powiem ci, że czasami to jak ich słyszę...
A u mnie bumcy, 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 para bumcy.
No ja wiem, przecież mi wszystkie półki to o tak o, o tak o.
Zagłusza mi pranie.
O nie, Justynka, tylko nie pranie, to jak ty się relaksujesz? Ej, ale ja słyszałam, że ty też ostatnio.
Mięso mi się pali.
No dobra, dobra, taka cwana. Jeszcze pogadamy.
Pa, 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 pa.